Doria Ragland ze łzami w oczach o myślach samobójczych Meghan Markle, matka nie chce usłyszeć, że jej dziecko nie chce żyć backslash. Kolejne części netflixowego dokumentu Meghan Markle i księcia Harry'ego właśnie trafiły w ręce widzów. Zgodnie z oczekiwaniami, trzy ostatnie odcinki serii już budzą ogromne emocje. A jednym z wątków są myśli samobójcze, z którymi borykała się była już księżna. Jak niegdyś wspominała, przechodziła bardzo trudne chwile, a royalsi odmówili jej wsparcia. Przypomnijmy, Meghan Markle przyznaje, że miała myśli samobójcze i royalsi odmówili jej wsparcia, po prostu nie chciałam już dłużej żyć. W kolejnej części dokumentu Meghan Markle i księcia Harry'ego powrócono do momentu, gdy księżna oczekiwała na narodziny pierwszego dziecka. To wtedy miała borykać się z myślami samobójczymi, które były efektem salwy negatywnych publikacji na jej temat w brytyjskiej prasie. Do sprawy odniosła się przed kamerami też matka Meghan, Doria Ragland. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W czwartym odcinku serii Doria wypowiedziała się na temat kryzysu psychicznego, w którym znalazła się Meghan. Kobieta nie ukrywa, że wyznanie córki było dla niej ogromnym ciosem. A ona sama długo się obwiniała za to, że nie była w stanie jej ochronić. Gdy opowiadała o swoich odczuciach, w pewnym momencie nie była w stanie powstrzymać łez. Żadna matka nie chce usłyszeć, że jej dziecko nie chce żyć, powiedziała ze łzami w oczach. I nie mogłam jej ochronić. Harry nie mógł jej ochronić. W dalszej części odcinka Doria przyznała też, że wiedziała, z jak wielkim ciężarem zmagają się Meghan i Harry. Wiedziałam, z jak wielkim stresem się mierzą. To tak, jakby wciąż uciekali. Warto wspomnieć, że to nie pierwszy raz, gdy poruszono temat kryzysu psychicznego Meghan. Żona Harry'ego opowiadała o trudnych chwilach jeszcze na kanapie Oprah Winfrey, gdzie przyznała również, że rodzina królewska nie potraktowała jej sytuacji poważnie i nie udzieliła pomocy. Miał to też być jeden z powodów słynnego Mexitu. Gdzie szukać pomocy? Jeśli znajdujesz się w trudnej sytuacji i chcesz porozmawiać z psychologiem, dzwoń pod bezpłatny numer sto szesnaście, sto dwadzieścia trzy lub dwadzieścia dwa, czterysta osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt osiem, zero jeden. Listę miejsc, w których możesz szukać pomocy, znajdziesz też tutaj.